Przedstawiam plecak Wisportu Caracal. Jest podobno 28-litrowy, ale sądzę, że pojemność jest troszeczkę zaniżona. Plecak bardzo pojemny, z bardzo charakterystycznym systemem nośnym. Siateczka, która doprowadza do tego, że plecy są jednak wentylowane. Bardzo dobrze się sprawia, powiedzmy, w terenie podczas wędrówek. Przede wszystkim solidny pas barkowy. Pierwsza kieszeń, górna część, zmieściła się apteczka. Od razu szybciutko co do apteczki, wyposażenie standardowo poszerzone o lusterko i o przyrząd do kleszczy. Następną rzeczą, jaką mam w tej kieszeni, jest latarka, diodówka, dostępne to jest od razu praktycznie. Następną kieszenią jest kieszeń, która jest długa, a wąska. Nie bardzo wiemy, co się w niej może mieścić, ale co się zmieściło? Antybutelka. I druga rzecz, gazety. Ktoś się spyta, po co gazety? Ano do butów, żeby wysuszyć. I jeszcze, o, jeszcze jedna antybutelka, zmieściły się na nawet dwie. Można uzupełnić wodę przy psie, przy powiedzmy jakichś robotach, gdzie trzeba się umyć, zadbać o higienę. Butelki są bardzo przydatne. Odłożymy sobie na bok. Kieszeń główna. Zamki dwa dwukierunkowe, z boku troki. Co w środku się mieści? Przede wszystkim można powiedzieć naczynia. Tutaj pan filmowiec, pan kamerzysta pokaże niezbędnik, łyżeczki dla dzieci. Można zamieszać, można w jakiś sposób doprawić coś. Pierwsza rzecz odnośnie wody. Mamy pieska, psia woda tak zwana, i zasadnicza sprawa, która musi być przy psie, to jest miska. Miska jest silikonowa. Możemy coś do niej nazbierać. Równie dobrze możemy nalać do niej wody. Gasimy bardzo dobrze tym ognisko. Worek. Ktoś się zapyta, po co worek? Ano, kurczę, na wszystkie rzeczy, które możemy w nim zmieścić. Kiedyś użyłem do tego, żeby zebrać suchych szyszek do kuchenki, którą potem pokażemy. Woda. Wychodzę z założenia, że lepiej, żeby było więcej wody niż mniej. Dlaczego? Dlatego, że no, wychodząc do lasu nie mamy jej możliwości uzupełnienia. Nie zawsze. Dwie 1,5-litrowe butelki, jedna jest z kranu, druga jest gazowana.
Wystarczą na, powiedzmy, całe popołudniowe wyjście. Kolejną rzeczą jest kuchenka plus garnek, omówimy na osobnym filmie. Jeszcze jedna zasadnicza sprawa. Podkładka do tego, żebyśmy mogli usiąść w komfortowych warunkach. Z czego ona jest zrobiona, pokażę. Wyrób, który jest wyśmiewany, plandeka. Owijamy się nią i taka podkładeczka, powiedzmy, z wykładziny. To jest zwykły próbnik kolorów. Zawsze to izoluje, powiedzmy, nasze 4 litery od podłoża. Nieraz no nie mamy takiej możliwości, żeby no, usiąść i ten. Kolejny worek, Pantera. Co jeszcze tutaj jest istotne w wyposażeniu? Łopatka. Dlaczego łopatka? Przy rozpalaniu ogniska, powiedzmy, na podłożu śniegowym czy lód możemy zgarnąć. Możemy wykopać jakiś dołek, możemy zagasić ognisko, jeżeli jest taka potrzeba. I jeszcze jest jedna sprawa. Łopatka przedłuża rękę w razie, powiedzmy, spotkania z kimś, kto ma inne zdanie niż my. Zawsze możemy mu, powiedzmy, zrobić większą krzywdę niż dłońmi. Kolejna rzecz, która mieści się w plecaku, to jest tak zwany, powiedzmy, zestaw do rozpalania. Zapalniczka, dwa pudełka zapałek. I co jeszcze tutaj zmieściłem, bo rozpałka do grilla. Kostki w woreczku jest to schowane. Kolejną rzeczą, jaką umieściłem w plecaku, jest piła. Piła, która wielokrotnie się sprzedała. Zwykła piła, powiedzmy, lidlowo-biedronkowa, kauflandowa. Wszystkie są podobne. Jest to tego typu wyposażenie. Przy budowaniu większego obozowiska no, jest jak najbardziej niezbędna. Wyposażenie jeszcze takie jak lina. Jest ona tutaj przyczepiona, powiedzmy, do jakiegoś elementu, który tam służył do mocowania bukłaka. Niemniej lepiej, żeby się nie sprzedała, a żeby była, nie waży dużo. I swego rodzaju zasobniczek. Zasobniczek, który mieści drugie skarpety, rękawiczki, szalik plus komin. To jest wyposażenie typowo zimowe. Dlaczego to noszę? No ja mogę być wyekwipowany, spotkamy osobę, która tego nie ma, powiedzmy, albo inaczej, której trzeba będzie w ten sposób pomóc, żeby zmieniła choćby skarpety czy rękawiczki, które są mokre. Kolejne wyposażenie, myślę, że też bardzo niezbędne.
Tak zwany niezbędnik krawiecki. Jest to demobil Bundeswehry, nici, guziki, jakieś agrafki, nożyczki. Powiem w ten sposób, lepiej mieć niż żeby to po prostu, żebyśmy odczuli, że tego brakuje. Ktoś się zdziwi. Zestaw do powiedzmy paznokci. Każda zadra, każdy powiedzmy jakiś defekt paznokcia powoduje, że no, jest pewien dyskomfort. Nożyczki przede wszystkim takie do przycinania, do jakiegoś tam. Druga rzecz jest możliwość po prostu wycięcia części włosów. Jeżeli zakładamy opatrunek, no jest to głównie głowa bądź te miejsca, w których jest ich nadmiar. Następną rzeczą, jaką tutaj zaprezentuję, jest scyzoryk. No jakiś alternatywny scyzoryk musimy mieć. Scyzoryk jest powiedzmy limitowaną wersją Victorinoxa Mauser, nabyty lat temu 20 parę. Bardzo ma charakterystyczne ostrze, które mi się podoba. Nie ma tego typu ostrzy w innych scyzorykach, powiedzmy innych firm. Scyzoryk powiedzmy bardzo zacny, etui. Kolejna rzecz, którą lepiej mieć niż żeby nam brakło, multitool. Ten jest akurat nie firmy Winchester, ale podobne podróby można kupić i po sieciówkach. Jest i zestaw bitów do tego, jakiś taki można powiedzmy drobne naprawy, czy jakiś drobny montaż uskutecznić przy użyciu tego multitoola. Kolejną rzeczą, którą noszę, jest zestawik. Przede wszystkim taki zestaw do higieny. Mokre chusteczki, dwa rodzaje, dwie wielkości zwykłych higienicznych. Reklamówka foliowa. Dlaczego? No nieraz coś trzeba po prostu przenieść. Tutaj mam zestaw, który bardziej powiedzmy jest latarka kolejna. Latarka też sieciówkowa. No niestety się wyładowała, ale to już będę musiał uzupełnić. I taki zestawik powiedzmy pierwszej potrzeby przetrwania. Przede wszystkim coś do pisania. Mało kto na to zwraca uwagę, ale To plus długopis. Następną sprawą jest krem plus wazelina. Do czego krem? Przede wszystkim na wszelkie te miejsca, gdzie no, musimy go nałożyć, czyli nasłonecznione, bądź też miejsca, które możemy odmrozić. Wazelina. To już stosujemy tam, gdzie ten krem po prostu albo nie było go, albo nie pomógł. No, zwykła wazelina kosmetyczna, albo Rossmann, albo jakieś sieciówki. Taki zestawik do rozpalania, kolejny, czyli po prostu dwie, raczej cztery świeczuszki do podgrzewacza plus kolejne zapałki. Tutaj mam taki zestawik, powiedzmy, który się składa z trzech bandaży i kolejne chusteczki plus jakieś rurki do soczków. Też nieraz dziecko ma problem, że nie ma rurki przy soku czy przy czymś innym. Patyczki do lodów też można do czegoś użyć, choćby nawet usztywniając tego palca, którego żeśmy złamali albo żeśmy zwiknęli. Zestaw jest opisany, co jakiś czas po prostu przeglądam. Jest napis Caracal, żebyśmy z innych plecaków, z innych po prostu toreb czy miejsc nie mieszali. No tyle.